Poranna rozmowa Radia Opole.
Witam Państwa, Aneta Skomorowska-Kobza, witam także mojego gościa. W studiu jest Jakub Roszuk, ichtiolog, a także dyrektor Biura Zarządu Polskiego Związku Wędkarskiego w Opolu, no i wędkarz oczywiście. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Zacznijmy od ostatnich informacji. Wczoraj po południu wieczorem pojawiły się doniesienia o tym, że w kanale Gliwickim zauważono śnięte ryby. Czy Polski Związek Wędkarski ma informacje na ten temat?
Tak, wczoraj, wczoraj po południu taką informację otrzymałem. Z tego co wiem, to zostały powiadomione wszystkie służby, które miały w jakiś sposób podjąć działania. Mówię tutaj głównie też o, o Wojewódzkim Inspektoracie Ochrony Środowiska, który miał pobrać próby. Dzisiaj rano miałem informację, że na tą chwilę to było trzydzieści sztuk. Nie bagatelizujemy tego oczywiście, nie było to masowe śnięcie. Ale tak jak mówię, od czego się zaczyna, dlatego jest to monitorowane. Zobaczymy dzisiaj, tak jak powiedziałem, z rana miałem informację, to jest około trzydziestu sztuk ryb. Zobaczymy, co jest tego powodem i dzisiaj też tam w jakiś sposób się wybieram i zobaczyć, na jakim to jest etapie, bo w obecnej sytuacji każde śnięcie, widzę, jest traktowane jako poważne i z jednej strony się cieszę, że tak jest, natomiast z drugiej strony też w naturalnych warunkach ryby mają prawo snąć. Ale tak jak powiedziałem, w dobie tego, co się dzieje przy tych warunkach też, które mamy, no i takiej nie do końca pewnej sytuacji, czy mamy pod kontrolą te wszystkie zrzuty ścieków, mówię tutaj bardziej pod kątem monitoringu przez instytucje państwowe, warto te tematy jakby, no tak dość szeroko nagłaśnić.
Ścieki to jedno, o tym jeszcze porozmawiamy, ale bym chciała spytać pana o opinię na temat mm, takiej informacji, która ze strony niemieckiej się pojawiła, że przyczyną tej katastrofy ekologicznej w Odrze są prawdopodobnie żywe organizmy, nie chemikalia. To zanieczyszczenie ma być, no, że tak powiem, naturalne. O, o złotych algach mówią niemieccy naukowcy, przyrodnicy.
Ja myślę, że to jest temat złożony i tych wątków jest wiele, bo najpierw mówiliśmy o rtęci, później mówiliśmy o jakichś innych związkach chemicznych. Teraz pojawiają się jakieś czynniki biologiczne. Myślę, że to mogło w jakiś sposób wszystko się nałożyć. Ja znowu czytałem o tych złotych algach i okazuje się, że to są organizmy, które żyją w słonych wodach, także
Ale też mówi się o tym, że jest mocno zasolona woda w Odrze.
no i dlatego pytanie, czemu ona jest tak mocno zasolona, czy to jest naturalne, że tak, tak ma być. I tutaj myślę, że nie, łącz, znaczy nie generalizowałbym, że to jest ta przyczyna jedyna śnięć tych ryb, bo te ryby w jakiś sposób zostały, z tego co mam informacje od użytkowników rybackich z terenu, właśnie tam na, na, z terenu województwa lubuskiego czy zachodniopomorskiego, że te ryby są po prostu jakby zniszczone. To, to nie są śnięcia, nawet jeżeli te algi w jakiś sposób atakowały, ale one są po prostu zniszczone, no, nie wiem, przepalone, czy... E, I tu w, nie generalizowałbym tego, że to jest jedyna przyczyna. E, Pamiętajmy, że to już upłynęło, nie wiem, trzy, trzy tygodnie, cztery tygodnie od tego czasu i No, tutaj jest trudne to, to do określenia jednoznaczne, natomiast wróćmy do, do, do wcześniejszych rzeczy, że te sygnały były już dawno, padały, że coś niedobrego się dzieje i nie wiem, no moja wiedza, którą posiadam i jak długo trwają takie badania, mówię tutaj o składzie fizykochemicznym wody, jakie czynniki mogły, miały na to wpływ, że jedne badania trwają dłużej, dru-, drugie krócej. Myślę, że w dobie tej aparatury, która teraz jest i niebagatelizowanie nawet mniejszych sygnałów, niestety tak to było, że jako użytkownicy rybacy zgłaszamy wcześniej, już wcześniej, to nie jest rok wcześniej, dwa lata, tylko pięć, dziesięć lat wstecz, że cały czas jakby obijaliśmy się o taką, taką trochę niemoc i bezczynność niektórych instytucji, które zgłaszaliśmy, że są albo są nielegalne zrzuty, albo jakaś piana płynie Odrą, albo e, są jakieś właśnie rurki, rureczki, które coś wprowadzają.
Ale zgłaszaliście co? Mhm. Mhm.
Pamiętajmy, że e, nie wiem, te pozwolenia wodnoprawne, które były wydawane dla poszczególnych albo i są, instytu-, są, nie wiem, firmy czy podmioty, które nie mają takich pozwoleń i te ścieki, mówimy tutaj o nielegalnym zrzucie, one, one są. I pamiętajmy,
Takich nielegalnych odpływów do Odry odprowadzających ścieki znaleziono blisko trzysta, jeżeli chodzi o Odrę tylko.
no i pytanie, no i tak, no i ale to jest, mówimy teraz, a co się działo wcześniej, no teraz wielka akcja szukania i, i, i tak dalej, to jest trochę takie trochę dla mnie śmieszne, bo o tych sygnałach już mówię, to już wiele, wiele lat wcześniej na bieżąco informacje były.
Mhm.
Natomiast jeszcze do czego chcę dążyć, że e, pamiętajmy, że mamy inne warunki klimatyczne, że tej wody w rzekach jest mniej i każdy ilości ścieków, które były przypisane do ilości wód, które płyną w danych rzekach, już są, nie są tak proporcjonalne, że ten ściek w jakiś sposób się rozcieńczy i nie będzie miał negatywnego wpływu. Termika wody też była kiedyś inna, że teraz te ilości, które są zrzucane, one mogą być naprawdę już niszczące.
Czyli należałoby na nowo te wszystkie pozwolenia wydawać?
Uważam, że tak, patrząc przez pryzmat zmiany klimatu. No niestety, albo chcemy chronić środowisko, albo będzie to trudne, bo mamy, mówimy o jakimś zrównoważonym rozwoju, czyli zaspokojenie tych potrzeb środowiskowych, społecznych i gospodarczych. Natomiast zadajemy sobie pytanie, co jest dla nas priorytetem? Czy środowisko czyste i e, możemy pewne rzeczy ograniczyć, e, bo te sytuacje będą się powtarzały.
A co jeżeli chodzi o polski odcinek Odry? Bo u nas nie ma tak, takiej sytuacji, jak to jest w sąsiednich województwach w stronę morza, więc można łowić ryby u nas?
Yy, tak, bo nie ma, nie ma żadnych przeciwwskazań i tutaj jesteśmy w ścisłej współpracy. Tutaj też zaznaczę, że Polski Związek Wędkarski współpracuje z służbami wojewody. Mówię tutaj o lekarzach weterynarii, którzy pobierają próby ryb do, do badań tych toksykologicznych i z tego co wiem, no na razie no, no nie ma żadnych sygnałów i nie ma zakazu e, nie wiem, czy, czy łowienia tych ryb i chociaż gdzieś apele są takie, to może ograniczcie, no ale w tamtym tygodniu, przepraszam, w tamtym weekend byłem nad Odrą, nad kanałem, obserwowałem i tutaj z wędkarzami i te ryby są.
Mhm.
Są te ryby, były też brzany takie typowo ryby rzeczne. I w obecnej sytuacji, która jest, warto się zastanowić, tutaj zarząd okręgu w Opolu i w Katowicach, bo to są dwa okręgi, gdzie w, jesteśmy użytkownikiem Odry. Na najbliższym posiedzeniu chcemy podjąć decyzję o wprowadzeniu jakby zakazu zabierania ryb, ale nie pod kątem tego, że coś się złego dzieje, tylko po to, żeby te odcinki w jakiś sposób po pierwsze wyeliminować teraz presję tą wędkarską, która może się przerzucić z województwa na przykład dolnośląskiego, gdzie tam jest zakaz zabierania, że przyjadą do nas, to jest jeden element, ale drugi pomysł jest taki, z punktu takiego nawet ichtiologicznego, żeby te odcinki Odry stały się taką jakby bazą, po pierwsze genetyczną ryb, których rzecznych, mówię tutaj o cennych, brzana, kleń, świnka, żeby te odcinki rzeki były bazą tą podstawy, bazą wyjściową genetyczną, ale też tą w cudzysłowie wylęgarnią, że ryba migruje w rzekach, tak?
Mhm. Że przyjadą do nas wędkować. Mhm. Mhm.
I żeby te odcinki były pod szczególną ochroną teraz w dobie tego, co się dzieje. E, tu należy też podjąć i tutaj też i prośba do, do Wód Polskich o sprawdzanie naprawdę i udrażnianie przepławek, bo to są miejsca, gdzie niestety rzeki są grodzone z różnych powodów. Mówimy o, o światowym jakby udrażnianiu rzek, a u nas w jakiś sposób to udrożnienie idzie poprzez budowanie betonowych przepławek.
Mhm.
Okej, jest jakieś rozwiązanie, natomiast teraz trzeba zrobić wszystko, żeby wyeliminować potencjalne źródła zanieczyszczeń, doprowadzić, nie wiem, czy to będzie proces roczny, dwuletni, czy odbudujemy w ogóle na tą skalę, która, która była, ale żeby te odcinki Odry na terenie województwa opolskiego, które będą lepiej monitorowane, jeżeli chodzi o zanieczyszczenia, stworzyć tymi miejscami takimi właśnie budowania tej zabezpieczenia tego puli genetycznej i tego materiału, który będzie mógł w jakiś sposób spływać i iść w kierunku województwa, czy tam do użytkownika rybackiego, gdzie jest Szczecin na przykład.
Mhm. No właśnie, mówi pan o przepławkach i o tym, że ryby migrują. Czy, czy w, w, w tym momencie, dzisiaj, za tydzień, byłoby to dobrym pomysłem, żeby te ryby migrowały? Czy może te przepławki powinny być w jakiś sposób za-, zamknięte? Jest...
Myślę, że pewnych rzeczy nie, nie zahamujemy i tutaj byłbym daleki od takiego zawracania w, nie wiem, biologii ryb, że ona ma migrować i, i, i przechodzić.
Mhm.
Uważam, że teraz powinniśmy w jakiś sposób jak najszybciej, bo A może jest jakieś ograniczenie tego przepływu, natomiast uważam, że powinniśmy jak najszybciej po prostu wyeliminować potencjalne źródła zanieczyszczeń tego i
Ale one jeszcze nie są znane, więc jak to zrobić?
no to już chyba nie do mnie pytanie. Pytanie, czemu reagujemy w sytuacji, kiedy dzieje się jakaś tragedia, gdzie mogliśmy pewnym rzeczom zapobiec, jeżeli ten monitoring, uważam, że jest legislacja jest ułomna, że ona jest niedostosowana do tego, co się dzieje, pomimo że mamy nad tą wodą partnerów w postaci użytkownika rybackiego, czy w postaci ludzi, którzy są najbardziej chyba penetrujący rzeki. Mówię tutaj o, o wędkarzach, którzy każde sygnały zgłaszają albo poprzez okręg, albo poprzez bezpośrednio do, do wiosi i one są różnie później. I nie, nie chcę tu w żaden sposób negować działania Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska, natomiast rozumiem, że oni są też ograniczeni prawem. To prawo jest po prostu niedoskonałe i zmieńmy to. Z prawa wodnego wyrzucono swego czasu, że stroną postępowania przy pozwoleniach wodnoprawnych jest użytkownik rybacki, gdzie to my jesteśmy w jakiś sposób tym informacją później, jeżeli coś się złego dzieje, albo jak może to coś, ta inwestycja, te zrzuty mogą wpłynąć na, na środowisko. I podejmijmy wspólne działania i nie, nie w jakiś sposób, żeby zabezpieczyć to środowisko. Nie bagatelizujmy właśnie informacji, że płynie piana, no to nic się nie dzieje, że jakaś jest rurka lewa, prawa, czy jest na to zgoda. Jeżeli jest sygnał, uważam, że powinien być wysłany i konsekwentnie. Nie na zasadzie, że to trwa później miesiąc, szukanie kogoś, może dostanie mandat, może nie i, i ta karalność. Jeżeli był nielegalny, za dużo zrzucili, cofamy pozwolenie wodnoprawne, wydajemy na nowo i niech poniosą te konsekwencje, bo wtedy w jakiś sposób może się na, nauczą te podmioty, czyli te osoby, które zanieczyszczają to nielegalnie.
Mówi Jakub Roszuk, ichtiolog, a także dyrektor Biura Zarządu Polskiego Związku Wędkarskiego w Opolu. To nie jest koniec naszej rozmowy. Przenosimy się do internetu na radio opole kropka p l. Powiemy o tym, jak odbudować Odrę. Panie Jakubie, Związek Wędkarski ma obowiązek zarybiania rzek. W obecnej sytuacji na Opolszczyźnie to zarybianie sądzę, że będzie, skoro mówi pan, że u nas problemu nie ma. A co z innymi odcinkami rzeki?
<clears throat> Tak, no tutaj właśnie to, co wcześniej powiedziałem, że chcemy, jeżeli tu się nic nie dzieje, przy zapewnieniu ze stron państwowych, że ten monitoring będzie i w jakiś sposób wspólnie będziemy eliminować potencjalne źródła albo zapobiegać możliwości jakiemuś zatruciu, będziemy chcieli aby wzmacniać tą, tą ichtiofaunę na terenie województwa opolskiego i województwa śląskiego.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o ten odcinek tutaj, gdzie wystąpiły no, ta tragedia, to katastrofa ekologiczna, na tą chwilę chcemy jakby wstrzymać zarybienie. Wiem, że Zarząd Główny Polskiego Związku Wędkarskiego też wystąpił zarówno do posłów, do, do, do Wód Polskich, bo to z Wodami Polskimi mamy umowę i tam jesteśmy zobowiązani do realizacji zarybień O wstrzymanie do momentu po prostu najpierw wyjaśnienia, co jest przyczyną, dwa, czy, dana, czy w danym momencie rzeka już jest gotowa na to, żeby, żebyśmy mogli wpuszczać. To są społeczne pieniądze, to są pieniądze, które mm, są przeznaczane między innymi na, właśnie na zarybianie różnymi gatunkami cennymi, czy to środowiskowo, bo mówimy cały czas o rybach, które wędkarz może złowić, ale pamiętajmy, że tam są jeszcze organizmy, czy ryby nawet cenne środowiskowo. Mówię na przykład, nie wiem, o ślizie. E, Są jeszcze inne gatunki zwierząt, czy to skorupiaki, czy, czy bentos i tak dalej. To musi się odbudować, była baza też pokarmowa dla... To, to wszystko jest cały ekosystem, że jak jeden element wyciągamy, to może się sypnąć wszystko. I, i staramy się o to, żeby była możliwość wstrzymania i nierealizowania zapisów umowy, mówimy tu o zarybieniach, do momentu, kiedy nie stwierdzimy jako użytkownik, jako instytucje zajmujące się ochroną środowiska, czy Wody Polskie, że nie stwierdzimy wszyscy wspólnie, tak, rzeka, możemy zacząć rzekę pomału odbudowywać.
Pomału to ile to może potrwać?
Ja bym chyba tu nie dawał sobie takiego tego deadline'u, czy tam, że tam, nie wiem, pięć dziesięć lat.
Bo różne padały.
Ja uważam, że zniszczyć możemy bardzo szybko, to się stało. Z tego, co widzę, to jest ponad sto ton albo jeszcze lepiej, bo część ryb nie wypłynie, część ryb zalegnie na dnie i tak dalej. Ja myślę, że to jest razy dwa albo i razy trzy. To, to, to potrwa. I to może być nawet dziesięć piętnaście lat, żeby faktycznie ta struktura, za, za, e, biorąc pod uwagę to, że po drodze znowu się nic nie wydarzy. I że w końcu wyeliminujemy te y, zatrucia, y, te zanieczyszczenia. E, w środowisku wędkarskim jest, że tych ryb jest mniej, że to jest, nie wiem, albo wina użytkownika rybackiego y, i tak dalej. Natomiast y, nie patrzmy punktowo, patrzmy szerzej, że chociażby te zanieczyszczenia, które one mają wpływ na to, co pod tą wodą się dzieje. My nie jesteśmy medialni, że te, y, idziemy sobie i odrą i te ryby wyskakują, tak jak na przykład foka, która jest medialna, wyjdzie nad morze na, i wszyscy są zachwyceni, jak padnie, zdechnie foka, no to jest od razu w, jedna foka, jest od razu pełne medialne poruszenie i ludzi, społeczeństwa. Tutaj musi taka tragedia stać, żeby faktycznie to kogoś w jakiś sposób ruszyło. Ale nie doprowadzajmy do takich sytuacji.
Mhm.
Uważam, że jesteśmy w stanie i to tylko i wyłącznie od takiego konsekwentnego działania służb państwowych, że nie, że są śnięcia ryb, które zgłaszamy i są pobierane próby i stwierdzone, takie jest modne ostatnio, ja to tak powiem, modne, moje, to są moje słowa, stwierdzanie, że jest przyducha, bo wysokie temperatury i tak dalej. No, czemu nie ma takiej informacji, takiej potrzeby poszukania faktycznie? Może to nie jest, bo przyducha może wynikać też z tego, że coś ten tlen zabrało z tej wody, niekoniecznie warunki atmosferyczne.
I czemu jest tak, że nie, nie, nie szukam pomimo sygnałów, a może sprawdźcie, tam są oczyszczalnie, nie wiem, inne jakieś źródła, może przejedźcie się wzdłuż, w dół, poniżej i poszukajmy, może gdzieś coś faktycznie. Czas reakcji też jest tutaj mega ważny. I naprawdę jako użytkownik rybacki jesteśmy gotowi do współpracy, natomiast to musi iść wspólnie działanie i takie konsekwentne i na już, nie jutro, za parę godzin, rzeka płynie.
To jeszcze na koniec jedno pytanie dotyczące um, biznesu wokół Odry, bo Polacy odwracają się w stronę rzek w ostatnich latach. Powstaje coraz więcej takich miejsc wypoczynku, czy, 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 czy miejsc, gdzie można zjeść rybę, napić się kawy. Te biznesy padają na tych odcinkach zatrutych?
No, <clears throat> czytając i nawet wczoraj miałem też rozmowę z kolegą, który w, w rejonie Szczecina miał swój biznes związany między innymi z, no, ze smażalnią ryb.
Mhm.
No to tego nie ma teraz. Tego nie ma, w sensie coś się skończyło. Nie wiemy jak długo teraz, na ile teraz w naszych głowach, e, pomimo że będzie informacja, że jest wszystko w porządku, pamiętam, były takie czasy, że a, bo ryba tam z Odry czy z Wisły śmierdzi, bo coś tam, coś tam. Jak długo trwało to, zanim to społecznie zostało gdzieś, że już nie, że jest poprawa i tak dalej.
Mhm.
I myślę, że będzie tak samo tam, e, łącznie z tą turystyką, e, nie tylko tą wędkarską, czy związaną z, z rybą, ale z tą turystyką taką krajoznawczą, tak? Nie mówię o to o kajakach, o żegludze, takiej żaglówkami, o kąpaniu się.
Mhm.
No to uważam, że to potrwa i myślę, że to też warto zastanowić się, nawet jako użytkownik, który w jakiś sposób też czerpie na to, żeby zrealizować umowę z Wodami Polskimi, też straci na tym i warto teraz się zastanowić, w jaki sposób wesprzeć jedną, drugą, trzecią branżę w sytuacji, kiedy jest problem. Tak jak rybacy morscy mają, że jest mniej dorsza, jest zakaz połowu dorsza, mają z tego tytułu rekompensaty, to uważam, że teraz powinniśmy się pochylić nad tymi ludźmi, którzy z tej Odry w jakiś sposób żyli.
Żyli po prostu. Jakub Roszuk, ichtiolog i dyrektor Biura Zarządu Polskiego Związku Wędkarskiego w Opolu, był Państwa i moim gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Poranna rozmowa Radia Opole.